Jak żyje zespół projektowy? Okazuje się, że zespół projektowy to byt, który inaczej wygląda na początku, w środku, inaczej na końcu. Jest to bardzo ciekawe, w jaki sposób ten proces grupowy, który nazywany się te, nie, nazywa się też procesem psychologicznym, jak on wpływa na realizację projektu. Mam nadzieję, że ten temat Cię zainteresuje. Nazywam się Marcin Guzik, na kanale zarządzanie projektami kropka p l. Opowiadam o projektach i zarządzaniu nimi, natomiast na co dzień prowadzę firmę doradczą TenStep Polska, do której serdecznie zapraszam. Zespół jest to grupa ludzi, która kooperuje ze sobą, to znaczy wykonuje taką pracę, w której Twoje zadanie i moje zadanie są ze sobą powiązane, Twój wysiłek i mój wysiłek nawzajem ma wpływ. To jest jakby pierwsza, pierwszy wyróżnik. Czyli jak pracujemy równolegle obok siebie, to niekoniecznie musimy być zespołem. Jak siedzi sześć tkaczek i tka jakieś tam y, szale na maszynach tkackich, to one niekoniecznie muszą stanowić zespół. Znaczy łącznie ich produkcja jest jakoś tam oceniana, ale jak jedna będzie gorzej pracowała, to przez to druga nie będzie gorzej pracowała, tak? Znaczy to wtedy zachodzi najbardziej zespołowy efekt i ta współpraca ma największe znaczenie, kiedy od mojej pracy i jakości jej wykonania zależy twoja praca i jakość jej wykonania. Oczywiście w związku z tym, jeżeli jest taka zależność, to mamy wspólny cel, który powinniśmy chcieć osiągnąć i z psychologicznego punktu widzenia grupa staje się zespołem wtedy, kiedy się zaczyna postrzegać jako zespół, czyli widzi pewną odrębność, że ten jest w zespole, a ten nie jest w zespole, kiedy ci ludzie się ze sobą spotykają, kiedy ze sobą przebywają, współpracują, ale też jest pewna tożsamość, która powoduje, że jakoś się jako zespół określamy, dbamy o siebie, próbujemy się wspierać, jesteśmy ze sobą, myślimy o sobie jako o zespole. No dobra, to teraz pytanie, jak to to żyje, ten, ten twór. Najczęściej zaczynamy od, od początku, czyli jest jakiś kick-off meeting, zaczynamy się poznawać, patrzymy na siebie, siedzimy sobie jakoś albo się znamy z widzenia, albo już, się praco- już pracowaliśmy kiedyś ze sobą i ten etap początkowy w psychologii nazywamy etapem integracyjnym. To znaczy, to jest taki etap, kiedy jest poznawanie się, kiedy planujemy, kiedy dopiero wszystko przed nami, biała karta, nikt nikomu nic nie zrobił, nie ma jeszcze jakichś istotnych konfliktów, żadnej historii prawie w tym zespole nie ma. Patrzymy na siebie czasem z nadzieją, czasem bykiem, czasem z radością, czasem widzę jego, a słyszałem, że jest wredny, w związku z tym trochę się jeżę. Ale w tym okresie najczęściej zespół jest zespołem pracującym w takiej wersji reklamowej. To znaczy nie zależy nam na tym szczególnie, żeby wywoływać konflikty, żeby robić rozpierduchę, żeby zaczynać e, konfrontować się z pozostałymi osobami. Jesteśmy raczej spokojni, e, przyzwalający, nawet jeżeli coś nas denerwuje, to dajemy na to przyzwolenie. Mówię, ok, na razie nie reaguję, zobaczymy, co się wydarzy dalej. W tej fazie często pojawiają się liderzy, to znaczy ludzie, którzy z natury swojej porządkują warunki tak, jak chcą, porządkują warunki zgodnie z własnymi preferencjami i te osoby często już tu się zaczynają wyłaniać, już tu zaczynają mieć wiele do powiedzenia, zaczynają mówić o różnych rzeczach, zaczynają o tych rzeczach głośno komunikować, na przykład, że a w poprzednim projekcie to było tak, a sekretarz zespołu powinien być powołany, żeby notatki ze spotkań robić, a pracujmy w takim czy innym oprogramowaniu, że one się już wyłaniają i one zaczynają dodawać energii temu zespołowi. Bardzo ważny moment również jest, jeśli chodzi o szefa zespołu. On powinien zacząć tutaj budować swoje przywództwo i nasza porada: zadbaj o to, żeby on stworzył kontrakt zespołowy, czyli żeby się umówił z ludźmi na styl pracy, na to, jak oni będą ze sobą funkcjonować, jak będą się do siebie zwracać, jak będą ze sobą y, funkcjonowali, na jakich zasadach, jak będzie wyglądać komunikacja, czy my się wspieramy, czy my liczymy na to, że jesteśmy profesjonalistami i od siebie wymagamy, czy jak są problemy, to o nich mówimy, czy jak są problemy, to nie obchodzi mnie, macie sobie je rozwiązać. To tutaj na tym etapie pewne rzeczy powinny być powiedziane i najlepiej zapisane. My nazywamy to kontraktem, czyli takimi zasadami, które regulują zbiorowość. Kiedy się kończy ten moment? Otóż ten moment się kończy w chwili, gdy ktoś już nie wyrabia. To znaczy jest taki moment, kiedy ty mówisz sobie, kurczę, ja już nie daję rady, po prostu ten facet tak ględzi, tak bardzo jest niekonkretny, że w którymś momencie puszczasz mu jakąś złośliwą uwagę, jedną. Potem widzisz, że nie zareagowała stwora i dalej ględzi i dalej opowiada jakieś bzdury, więc mu znowu dajesz jakiś drugi, drugiego takiego w bok, nie? Nie reaguje. No to w którymś momencie wprost mówisz, przepraszam, czy ty mógłbyś przejść do konkretów, bo ja już mam poczucie, że strasznie tutaj boksujemy. Może do brzegu. Facet przyłapany na czymś takim, no ale co pan taki nerwowy, panie kolego, co pan? Nigdy nie dał się nikomu wypowiedzieć, sam nic nie mówi, a inny nie pozwala. I zaczynacie się, zaczynają się utarczki słowne. Zaczyna się psuć trochę atmosfera. Ktoś już nie wyrobił, komuś puściły nerwy, zaczynają się powoli zarzewia konfliktu. I rośnie napięcie i zaczynają merytoryczne sprawy schodzić na dalszy plan, bo zaczynamy trochę walczyć o swoje miejsce i o swoje reguły. I taką fazę psychologowie nazwali fazą relacji, czyli taką fazą, w której z takiej grupy ludzi, która jest równa względem siebie i nie ma żadnych takich wytyczonych podziałów, zaczynają się relacje pomiędzy człowiekiem A, człowiekiem B, pomiędzy stronnictwem A, stronnictwem B, zaczynają mieć sobie coś do powiedzenia, zaczynają mieć coś do siebie, zaczyna się psuć atmosfera. I teraz to jest bardzo ważna rola lidera, żeby zauważył, że coś się tutaj zaczyna psuć, że coś zaczyna nie iść okej. On powinien zainterweniować, powiedzieć, słuchajcie, co tu się dzieje w ogóle? Weźmy, porozmawiajmy o tym, bo widzę, że zaczynacie się kłócić, zaczynacie rozmawiać merytorycznie. Tutaj zaczynają się pojawiać na przykład akty drobnego sabotażu, na przykład spóźniamy się albo nie trzymamy się standardu. Umawialiśmy się na to, że w dwadzieścia cztery godziny odpowiadamy, a tutaj po trzydziestu sześciu godzinach odpowiedź mailowa przyszła. Ktoś chciał sprawdzić, co się stanie, jak złamię reguły, no bo widzę, że jest nerwowo, to sobie ja też złamię regułę, zobaczymy, co będzie. Jeżeli lider jest czujny i zauważy to, zbiera zespół, zaczyna rozmawiać, co tu jest grane i może się okazać, że ten konflikt zostanie zażegnany, ale jeżeli lider jest taki trochę nieuważny, ciamajdowaty, no to się okaże, że to może eskalować w bardzo, w bardzo złe strony pójść i tak naprawdę zaczyna mocno tutaj się psuć atmosfera i cała praca merytoryczna. Gdzie widać, że konflikt się kończy. Jeżeli oczywiście ludzie się dogadają i zaczynają, wyjaśnią sobie, co tu mnie drażni w tobie, co ciebie we mnie, jak tak naprawdę wygląda ta linia podziału, o co nam chodzi, to jest już początek takiego światełka w tunelu. Natomiast taki pełnia szczęścia jest wtedy, kiedy mówimy, ok, dobra, to w takim razie umawiamy się na A B C D, ty już więcej nie będziesz, ja już więcej nie będę, zaczynamy pracować znowu. Nazywamy to renegocjacją kontraktu, bo to tak naprawdę powrót do kontraktu, tylko trochę zmiana reguł gry, na które się na początku umawialiśmy. Bardzo emocjonujący moment i bardzo dużo tu się można nauczyć, ale tak jak powiedziałem, często menedżerowie mówią, my jesteśmy profesjonalni, u nas w naszej, naszej pracy nie ma miejsca na emocje, jakby próbują zaklinać rzeczywistość, tak jakby tych emocji nie było i się nimi nie zajmują, wtedy to się wszystko przedłuża. Natomiast jak są sprawni i potrafią, no to w tym momencie mogą dużo dobrego dla zespołu zrobić. Kiedy zakończy się konflikt, najczęściej przechodzimy do fazy współpracy i to nie jest tak, że ta faza współpracy to jest taki miodowy miesiąc, kiedy jest pięknie, znowu sobie pijemy z dzióbków, jest sympatyczna atmosfera, nikt się z nikim nie kłóci. Tutaj może być również emocjonująco, może być ciężko, może być krew, krew pot i łzy, mogą być różnego rodzaju kłopoty, ale sfery międzyludzkie, relacyjne nie wpływają istotnie na to, jak są wykonywane zadania codzienne. To znaczy nasze relacje i nasz stosunek wzajemny nie ma odzwierciedlenia na jakość, nie ma wpływu negatywnego na jakość pracy merytorycznej. Czyli możemy się kłócić o to, czy strona powinna być w odcieniu czerwonym czy zielonym, czy tam w kolorze fioletowym, ale podstawą tego sporu będzie jakiś tam merytoryczny konstrukt, a nie to, że ty mnie wkurzasz, bo gadasz za dużo i zbyt kwieciście. Tak? To nie to jest powodem kłopotów, tylko jakaś tam merytoryczna walka. W związku z tym tu może być też emocjonująco i tutaj może być też mocno w konfliktowo, ale te konflikty będą rozwiązywane szybko, będą to raczej debaty burzliwe o tym, jak mamy realizować pracę, a nie jakaś taka seria wycieczek personalnych. No i teraz jest pytanie, co będzie dalej. A dalej to zaproszę Cię do tego, że jeżeli jest ten film w miarę wartościowy, to kciuk pozwoli YouTube'owi polecać go kolejnym widzom, którzy być może właśnie się głowią, co się dzieje w ich zespole. Jeżeli natomiast ten materiał Ci się spodobał szczególnie, to subskrybowanie sprawi, że co czwartek świeża porcja wiedzy o zarządzaniu projektami. A co się dzieje dalej? Dalej to się dzieje to samo, to znaczy faza współpracy często się kończy tym, że ktoś komuś nadeś, nadepnie na odcisk, ktoś nie wywiąże się z danego słowa ze zobowiązania, ktoś z kimś się pokłóci i zaczyna się regularna walka, zaczynają się niesnaski, zaczynają się kłopoty personalne i wracamy do fazy relacji. I można powiedzieć, że w projekcie <coughs> bardzo często są takie okresy, kiedy jest dobrze, źle, dobrze, źle. I to tak funkcjonuje praktycznie do końca. Jest taki puls, kiedy mamy siłę, żeby ze sobą współpracować, jest jakiś słabszy moment odpornościowy i zaczynamy łapać doła, zaczynamy łapać jakieś takie stany, w których jesteśmy bardziej drażliwi, wybuchamy, ktoś na to odpowiada i się psuje. W związku z tym menadżer chyba jest trochę jak pasterz, musi patrzeć, jak jego stado reaguje i w momencie, kiedy jest coś na rzeczy, zaczyna się psuć, powinien po prostu w to, w to wchodzić, interweniować, nazywać, zespołowi pokazywać też, jak on reaguje i pomagać mu z tego wychodzić. Co jest tutaj istotne, to to, że ta faza się skończy tą, tym kryzysem albo przejdzie do fazy zakończeniowej. Faza terminalna, faza zakończenia to jest faza, w której się już projekt kończy albo skończył i zaczynamy rozwiązywać zespół. To znaczy mówimy: OK, dziękujemy za współpracę, to już jest koniec, pięć lat ze sobą siedzieliśmy przy jednych biurkach, właśnie projekt się zaczyna rozwiązywać, zmieniamy zupełnie y, miejsce pracy, zmieniamy pakiet wyzwań, przechodzimy do innego pionu, do innego działu, do innej firmy wręcz. Po prostu koniec. I to jest również emocjonujące. To jest również sytuacja, w której są nadzieje, które się nie spełniły, a miały się spełnić. Są jakieś złości wynikające z tego, że ktoś komuś coś obiecał, a nie dowiózł. Są jakieś smutki wynikające z tego, że tak było fajnie, a się kończy. Nie wiem, czy pamiętasz takie sytuacje, kiedy byłeś na wyjeździe, czy byłaś na wyjeździe z kimś. Przez dwa tygodnie było super i w ostatnim dniu się pokłócili tak, że do dzisiaj się nie odzywają. Dwa tygodnie w sanatorium chodzili na wspólne zabiegi, pili wodę mineralizowaną, było znakomicie. W ostatnim dniu po prostu taka awantura przy pakowaniu, że do dzisiaj sobie nie wysyłałem kartek. To właśnie jest, taki, to jest ta sytuacja. Faza rozstaniowa jest fazą, czy terminalna rozstaniowa jest taka, taką fazą, gdzie jest dużo emocji i łatwo jest o to, żeby Mała iskra spowodowała wybuch. Bardzo należy tutaj uważać, ponieważ jest to faza, w której jeżeli poświęcimy się załatwianiu spraw, które między nami i zaczynamy, <coughs> zaczynamy wchodzić w konflikty i się gryźć, to nie będzie czasu na podsumowanie właściwe projektu, ale przede wszystkim nie będzie też czasu na to, żeby skonsumować doświadczenia, zebrać doświadczenia, na przykład dobre praktyki, o których mówiłem już w jednym z ostatnich filmów. A zatem ta faza jest fazą szalenie istotną. Znowu tu rola lidera polega na tym, żeby właściwie te emocje utorować, dać im drogę do tego, żeby się jakoś bezpiecznie wyładowały i żeby ludzie mogli sobie podsumować racjonalnie zarówno projekt, jak i to, jak się im ze sobą pracowało, zebrać te paczki dobrych praktyk, żeby na koniec się okazało, że tu jest jakaś wartość też taka związana z doświadczeniem, z uczeniem się, wartość dodana dla, dla projektu. To tyle. Życzę Ci, aby Twoje projekty przechodziły przez te fazy w miarę gładko, a Ty jako lider, żebyś prowadziła czy prowadził ten zespół skutecznie. Jeżeli natomiast materiały na temat motywacji prowadzenia zespołu by Ci się przydały, to zapraszam na zarządzanie projektami kropka p l. Tam trochę o zarządzaniu projektami i o motywacji, i o zespole, i różnych innych zagadnieniach. No i oczywiście na naszym kanale takowe będą. Jeśli w, natomiast nie zgadzasz się z czymś albo uważasz, że to, o czym powiedziałem, już jest, nie wiem, przestarzałe albo w Twoim doświadczeniu jest inaczej, zapraszam do komentowania tego materiału używając mechanizmów komentarzy.